Nie, ja nie śpię, nie, nie, szefie, nie śpię. Idę do roboty, już idę, już idę. Nie w tą stronę. Au, au. Już idę, już idę.
A wy witajcie wszyscy na tych śpiących salmonach. Gdzie niektórzy śpią w robocie.
Ja wcale nie śpię. Ja wcale nie śpię.
Niektórzy to śpią w tej robocie.
Wcale nie śpię.
Śpi, śpi.
Nie, nie, nie śpię. Widzisz, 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 widzisz mnie? Widzisz mnie? Ja nie śpię.
<laughs>
Nie śpię.
To się może jakoś przydałoby ze tymi glowface'ami.
Już, już idę, no. Czemu one są na górze w ogóle? O nie, na mnie przyszło. Zjadł.
Mhm. Tak, dokładnie, jadł cię.
Ładny. No nie, wrzuciły mnie do wody znowu.
Serio?
No.
Gra jakaś taka śpią, a to na pewno nie śpisz w robocie?
Nie, nie śpię. Co ty? O czym ty mówisz? Nie śpię. Dzisiaj nowy ciuszek do zdobycia, więc jak ja mogę spać? No co ty? Jak to
A, dokładnie, nowy ciuchek mamy w Salmon Runie. Jak to film na Salmon Run raz na miesiąc się pojawia i raz na miesiąc nowym uciuchkiem z jakiegoś powodu.
Tak akurat się złożyło.
Tak jak się akurat składa, przypadkiem.
Dosłownie.
Nowe ubranko to jest
Taki...
taka trapka podwodna, jakbyś jak nurkować.
Nie. To jest hełm podwodny, taki do nurkowania, tylko taki bardzo starodawny, taki nienowoczesny.
A po co komu nosić nowoczesnego?
No nie wiem, ale tylko mówię, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Może lepszy taki starodawny, wytrzyma więcej.
No może.
Na pewno. Druga fala. Byle nie spać.
Nie, nie, nie śpię, nie śpię, nie śpię, nie śpię.
Byle nie spać.
Spokojnie, ja już tutaj maluję tutaj. Kierowniku, spokojnie. Kierowniku, bo moje ucho tutaj przyleciało. Ja nie wiem, jak to się stało w ogóle.
A jak to nie zaparkowałaś swojego UFO?
Ale ono samo się przeparkowało, autopilot mi ostatnio szwankuje. Ja nie wiem dlaczego, no.
Niezawodny autopilot ci szwankuje.
Nie wiem, serwis jest za drogi, więc nie mam jeszcze pieniędzy, żeby mi to naprawili. <laughs>
A ty wymieniłaś przynajmniej ten olej od, nie wiem, farby?
Olej od farby? Nie. Oczywiście, że tak, <laughs> oczywiście. Był wymieniany. Ale autopilot mi szwankuje. To na pewno nie od oleju.
A olej od autopilota wymieniałaś?
A nie!
Ale nie stać mnie właśnie na to.
Ja wiem, że to drogi biznes, jednak że no trzeba wymieniać, żeby działało, no.
Wiem.
Mapy aktualizowałaś na najnowsze?
Nie, ja nie potrzebuję map do autopilota.
Potrzebuję, bo inaczej nie jeździ. Potem właśnie tak wariuje, że tam przyjeżdża.
Au.
No ty czasem jest bardziej punktualny niż niektórzy do roboty, albo nie przysypiają, ale...
Nie śpię. Ile razy mam powtarzać? Ja nie śpię.
Nie, ja tylko robię drzemkę.
Tak.
Zwykłym pracowniku nie wolno, ale kierownictwo można, pamiętaj.
Oczywiście. Znowu nie mamy jajek.
Mamy, nie widzisz?
Dobra, jest, dobrze.
Nie umiem trafić.
Ja też nie.
<laughs> Trafiłem.
Chyba O nie, no zabrał mi TTT.
<laughs> Dokładnie. Do złotej odznaki jest to daleko.
Ja jest srebrny jeszcze nie ma, a ty mi zabrałeś ją.
<laughs>
Jak mogłeś, kierowniku.
Nie zabrałem.
Kierowniku, jak mogłeś.
Nie zabrałem, ja tylko ją zdobyłem. Szef mi dał. Wach podwyżką.
Mi nie. Bo twierdzi, że śpię. A ja wcale nie śpię.
Widzisz. Nie mów, że nie.
Wcale nie śpię. No nie, no znowu moje UFO ten przeleciało samo.
Znowu?
No. Kurde, jeszcze te flyfisze. Te dostawczaki cholerne.
<clears throat>
Ciągle rozrzucają te paczki tam, gdzie nie trzeba.
No ty wiesz, no trochę te dostawczaki, które kiedyś działały, jednak ryby je przejęły i...
Zobaczcie.
Ryby je przejęły, potem właśnie tak jakoś wyszło, że dostawczaki, które kiedyś musiały ludziom trafiły do ryb, które muszą teraz jako wyrzutnia tentamil, czy czego innego to było kiedyś.
To... Nie. Nie no, kiedyś tego ten. Dwóch kurierów, jeden prowadził, a drugi rzucał paczkami.
No. Dlatego były dwa kosze?
Tak.
To nie ma sensu.
Eee!
To musiał być jeden kurier, tylko jedno miejsce.
Obocy.
Chociaż w dostawczakach to mam trzy miejsca, więc wiesz, no...
W Saczaku to może z 20 ludzi prze. <laughs>
Ale jak bardzo legalnie.
Ej, jajko! Kurde, gościu, jajko.
A my nie mamy jak to kosy?
No.
Wow.
Jezus Maria!
Wow, udało nam się. Udało nam się zakopać.
Chłop miał jedno jajko, było obok kosza i tego nie wrzucił.
Udało się nam zakopać. Jej. Mówiłem, że śpisz w robocie.
Nie, to nie moja wina. Ja próbowałam, ja uratowałam tego, który nie wrzucił jajka. I dalej go nie wrzucił.
Jaki dzisiaj piękny dzień na połów rybek i złotych jajek. Jeżeli te złote jaja, tych kawior.
No bo to jest kawior. Tylko że złoty.
Odkrył właśnie cały lore Splatoona, jak Mr. G po prostu się mocno dorabia na naszej robocie. I zapłaci nam w dwóch trankach na losową abilitkę.
Dokładnie.
Ciurku.
No czasem wypłaci jakieś monety. O, big shot. <clears throat>
Idzie
Ojciec wrócił z roboty.
na niebezpieczną robotę tylko po to, żeby Mr. G sobie siedział wygodnie przy biurku i całe pieniądze brał z tego.
I sobie leży na leżaczku, pewnie się opala gdzieś.
Opala się, no. Opala się w kosmosie.
No. No widzisz, do słońca prosto, blisko słońca jest.
No. Dla niektórych mogło być chyba blisko,
Ale on ma takie futerko, co go ochrania.
by mieć konto. O, jest takie prawdopodobieństwo.
On ma futerko, które go ochrania, wiesz? Dlatego może sobie tak leży na słońcu.
Mhm.
I w ogóle, czy tylko mi się wydaje, że jeżeli rzucić Explosherem do góry, to wygląda to, jakby betoniarka wyrzucała beton? Albo jakby gołąb narobił sobie z góry na kogoś?
Tak, ja nigdy tak nie myślałem o Splatoonie.
Explosher.
Ale zmieniasz mój punkt widzenia o tej gry.
Bo chyba o tej broni.
No, tej broni w tej grze.
No ale naprawdę tak mi się teraz wydaje. Jak dostaniesz Exploshera teraz, albo ja, to w sumie można się przypatrzeć temu.
No ja nie wiem tak niestety.
No wiem, ale jak zaraz. Tak.
No okej. Zobaczmy. Ale może ci się wydaje po prostu.
Nie, żeby tak do góry podrzucić.
O, lata od nowa.
A, to nie mamy. Dobra, na dół.
To coś tam dostanie w ostatniej rundzie, jeżeli do niej dośniemy i wrzucimy jedno jajko.
Tak.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Jedzie BMW z daleka. Dzisiaj wiedzie w ciebie.
Okej, macie jajko.
Pamiętaj. Jajko. No, wrzuciłam jajko i cię zabiłam.
Mhm, właśnie widzę.
Ja wcale nie śpię.
Nie, wcale.
A.
Na mnie dwa Stingery poszły.
No, jednego zabiłam. Ale golfiki jadą do blok. Potrzebuję pomocy, błagam.
Powinno pyknąć.
O, Titi. Idę na Titi.
Ja się tutaj zajmuję jajkami odrobinę.
Dobra, ja ubijam Titi. Hop, jajko. I hop, jajko.
W ogóle jak ktoś... Patrzyłeś, jak się te jajka tam szybko podnoszą?
No, bo jest różnica teraz. Naprawili to w końcu. Bo wcześniej to były lagi. Każdy na to narzekał i nawet my to przeszli.
Ale tak szybko to ja nie jestem przyzwyczajony, to ja teraz czekam per 10 sekund w jednym miejscu, aż mi się podniesie jajko.
Oj, oj. A teraz to szybko. Teraz to speed jest.
No dokładnie.
Teraz to jest luksus. A nie jakieś te 10-sekundowe opóźnienie, bo tak.
No właśnie, tak. Ach, nienaturalnie bym powiedział.
Czyli ty.
Dobra, teraz twoją teorię sprawdzimy.
Masz. Ale spójrz na dół. Rzuć do góry i szybko spójrz na dół.
Zaczęliśmy tornado.
Tak. Ta prościzna. Tego nie można skopać.
Wszystko da się kopać. Ale już tylko wystarczająco uzdolnionym.
Dosłownie. To chyba, że ktoś śpi w robocie.
<laughs>
To nie ja.
Oczywiście.
Zdzichu nie gryź.
Którędy chcecie te jajka przeprowadzać górą?
A w sumie to nie. To zły pomysł.
A nie wiem, którędy chcecie.
Nie wiem, dobra, ja pójdę tu gdzieś rzucać to po prostu.
Aha.
No, do góry wszyscy.
Trochę ciekawa opcja.
Trochę utrudnienie.
Normalnie bym poszedł na lewo stąd, ale...
Albo na prawo chociaż.
Na lewo byłoby szybciej.
No.
Ale jak już tak...
No to trudno, no nic nie poradzisz. <clears throat>
No nic nie poradzę.
No tu jedno jajko nie doleciało. No i wrzucę ładnie.
Pięknie.
To idę z ostatnim jajkiem.
Okej. Ja może zdążę, chociaż nie, nie zdążę. 2, 1.
Ja wrzuciłam.
Nie dochodziłem. Niestety.
Ziu.
Zium, zium.
I rekinek w ścianę.
I rekinek w ścianę. I jeszcze jedna rundka. By się nie drzemnąć w robocie.
Nie śpię.
Byle nie chrapnąć. Explorer, jej, betoniarka.
Betoniarka. Albo gołąb maker.
Albo ten na tej karnister czy w stylu.
Gołąb maker. Gołąb maker.
Okej, jak...
Golfik. Nie ma golfika.
No, szybko poszedł. Na części, na części.
Mam nadzieję, że autopilot w moim UFO się ogarnęło.
O, rybka do mnie poleciała.
Fajnie.
UFO poleciało.
Co? Gdzie?
No właśnie, to tutaj leci.
No. No nie wierzę, no ten autopilot jest niemożliwy.
Nie wiem, chyba jakieś tam update'a czy coś.
Znowu. Ja nie wiem, ja to chyba to skanceluję. Cały system usunę.
Jakiegoś update'a czy coś, to powinno wystarczyć.
System usunę. No nie znowu. No ile można razy przeparkowywać? To i tak wraca.
To jak wytłumaczę, że kilka przylatuje na raz.
No nie, ja przeparkowuję szybko natychmiast. Jedna, a on z powrotem wraca.
Ale jak są dwa na raz, to wtedy.
Nie wiem, to już chyba nie moje UFO.
To może UFO PHH.
Duplikuje się, nie, duplikuje się.
To może UFO PHH.
Duplikuje się po prostu.
O, widzisz, poleciało znowu.
A może to UFO prezesa jest?
No nie wiem. Nie wiem właśnie. Burmistrza.
Nie wiem, kurde, prezydent.
Starosty. Prezydenta.
Nie no, kurde, tego, jak się nazywa?
Rutkowskiego. Rutkowskiego.
Nie, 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 nie. Sołtysa!
Gdzie tam? To jest Rutkowskiego.
No nie wiem, kto to jest.
I to jest ważne. <laughs> To jest znowu poleciało.
No nie wierzę.
I do chlapska.
Czemu chodziłem bombę do haka, kiedy mam obok siebie Explorera?
Bo nie wiem, bo nie ufasz teammate.
Dokładnie.
Ale na szczęście teammate ogarnia. Tyle dobrego.
Nie to, że ten coś zginął.
Tak.
Chyba ten się Explorer czuwa nad naszymi głowami.
To i my. Nieustraszony, odważny, mężny, najpotężniejszy Explosion. The Legend of Explosion.
The Legend of Explorer.
The Legend of Inkscape.
Stingray, pozbędę się go.
O fuck.
A nie, on ginął? Nie wiem, gdzie jesteś, tu jedno TTT wokół mnie lata.
Żyję. Zostaw mnie.
No tak, zostawiam.
Dziękuję.
Brawo ty. Ile jajek?
No. Dużo. Hurtownia.
Będzie na alufelgi i do UHP, do UFO PHH.
Do UFO. Nie, teraz sobie wyobraziłam, jakby wyglądało UFO z alufelgami. Ufobus.
UFO wuj.
<laughs> O, mam betoniarkę.
A ja mam Rapida.
Jest noc. Może będą te
Glowfy?
wściekłe psy.
Myślę, że będą...
Znaczy, kurde, wściekłe ryby.
Coś po lewej będzie.
Goldy.
O, tu.
Goldy.
No chociaż go lekko uszkodziłem.
A to on tu uciekł. Dobra. Dobra. Zbieramy. Jajko się wróciło twoje.
No, bo nie trafiłem.
Brawo.
Chwila, to jest niskie, niskie, wszystko jest niskie, to po drugiej stronie gdzieś.
U góry! Nie.
Gaduję się tu.
Nie, obok.
To tu.
Tak.
Chodź tu. No dobra, Goldie, dobra.
Goldzinka.
O, ginęło. Zostało splatnięte. Niskie.
Ej, zauważyłeś, że tylko Mothership na Salmon Runie jest tylko płci żeńskiej?
Wysokie.
Nie ma nic innego płci żeńskiej?
Niskie. Ty jesteś mi to wcześniej, tym na rogu.
Tak, ale zauważyłeś, że nie ma żadnego bossa na Salmon oprócz Mothershipa płci żeńskiej? Tylko płci męskiej.
No ta. No ta.
Dosłownie.
Czy wszystkie salmony są dziećmi Mothershipa? Które są dostarczane niebocianem a kurierami? Ty.
To się... O kurde.
Święty. Święty się pojawił Bóg.
Klipnij to.
Bóg się pojawił.
Klipnij to, proszę cię. Proszę cię.
Ja klipłem.
Ale wiesz... A, dobra.
Ja klipłem.
Wiesz, to wait what musi być. <laughs>
Przerwa na herbatkę się tutaj stała. I wracamy na ostatnie 5 minut roboty. Potem sprawdzamy wypłatę i sobie idziemy do domku. Patrz dalej. Na tej robocie się chpało, to się idzie na imprezę, wiadomo, nie?
Nie, ja idę ogarnąć autopilota swoim UFO.
No, każdy ma swoje zadanie.
<laughs>
Niektórzy mają imprezę, inni mają autopilota w UFO. Co kto lubi.
Dokładnie.
A, oberwałem patelnię.
W ogóle wiesz, że moje UFO nie jest w automacie? To jest w manualu.
Jej, jak ty tym latasz?
Normalnie, no. Nic trudnego.
A wiesz, tam jest takie RK już na to rocket?
No, dokładnie. R to znaczy rocket. To nie znaczy R do tyłu, tylko to znaczy rakieta. To nie są biegi jak w aucie.
Tam nie ma sprzęgła, tam wiesz, je?
Tam jest gaz.
Nie. Tam nie ma hamulcy. Tam jest gaz w drugą stronę.
Dokładnie. Jest albo gaz, albo większy.
A na to w ogóle zasilane to UFO. Jakieś ekopaliwo? Czy diesel?
No dieselek, a co nie?
A, bo widziałem się w 1.9 one są też, wiesz?
Nie, ja mam kurde 69.
Chyba 6.9.
No.
Pomyliłaś się przy modelach.
Oczywiście.
69 tylko to PHF było.
Tylko wiesz co, nie mów temu prezesowi, ale ja mu silnik chciał. I się dziwi, że jego UFO jest takie słabe.
To jest to jedno, które nigdy nie dolatuje na twarz.
<laughs>
<laughs> Ale on tam się nie interesuje w uferkach. Mu tam styka tej mocy. Idziemy na dół w ogóle.
Gdzie wyjdziemy?
No ja ci prostą linię, gdzie masz iść, albo tam.
Wow, rysujesz. To jest dzieło sztuki. No nie, UFO znowu przyleciało.
Jak tam się lecicie, to ja się zajmę tym ufem.
Dzięki, że mi je przeparkowałeś.
Przepark, dobra. Ty, a może to nie jest to, że przeparkowuje, auto cię, UFO cię się przelatuje, tylko ty masz szofera, który ci ciągle przyjeżdża swoim ufem, który pyta się ciebie, ej, a gdzie miałem przeparkować?
A ja go cały czas kanceluję. Muszę ci nauczyć się.
No widzę, hej mi się nią, bo jeżeli się nie mylę, jak trochę nie zbyt dobrym będą na tego właśnie, jak na Big Shota.
Wujek przyszedł do roboty. Nie, moje UFO własne mnie przejechało.
Jeju.
Dwa przyleciały. Nie, no co się tu dzieje? Zduplikowało się.
Wejdź w lacherek, bo tam się nie damy. A, Big Shot mnie dobił.
No, mnie też dobili tam.
No, szybko poszło, nie będę kłamał.
No. Pomocy, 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 pomocy.
Mi też by się przydała pomoc. Nawet nie wiem bombę rzucać. O, jajko.
No.
Dużo jajek. A wiesz, po robocie chyba sobie tak dwa jajka tak do siebie na obiad?
Pan Gilbert by cię za to zabił.
Tylko nie mów nic panu niedźwiadkowi.
Ja nie powiem.
Bo mnie to ukatrupi.
No wiem, wiem.
On ma dobre znajomości. On ma plan B.
No właśnie.
On ma plan B i ma taką katapultę do nieba, wiesz.
Wiem, wiem. Nic nie powiem, obiecuję.
Dobra.
Zresztą za 2 dni zapomnę.
Modło? Ty, Explorer, chodź tu.
Uuu, ja nie mam niestety.
Nie, Explorer nie strzela.
3. Nie, ale Explorer głupi jest.
I małe, i wynik 60.
Nie, i plan B poszedł sobie gdzieś.
I wynik 60 jajek sobie poszedł.
Dosłownie. Bez Explorer nie ogarnia.
Normalnie sobie tutorial. Explorer tutorial.
Już zrobiłeś.
Ale taki większy. Jak grać Explorerem na Salmon Run, taki większy tutorial.
Będziesz jak jakiś wkurzony, typowy trener na jakiejś siłowni, który mówisz, masz rok robić, bo jak nie zrobisz, to będziesz nikim. <laughs>
To będzie rowy kopał.
Rowy kopać.
Tylko im...
Nie, nie będziesz miał nawet siły rowów kopać.
O.
To ja wiem, że niektórzy nauczyciele tak niedługo będą mówić, powinni mówić w szkole, nie? Żeby motywować uczniów, powinni powiedzieć ten.
Co powinien?
Ucz się, bo inaczej kończysz jako nauczyciel.
To właśnie.
Ty, eksplorator flaszko. Nie wierzę.
Ogarnął się.
I zginąłem. Potrzebuję pomocy tutaj.
Już idę. Jeżeli mnie zdzichu nie zagryzie. Ale widzę, że żyjesz.
Tak, tak, już mnie uratowali.
No dobrze.
O zostałem uratowana. Dzięki moim bohaterom.
Księżniczka. Kierowniku, nie wiedziałam, że jesteś księżniczką. Chwila, bo ojciec wrócił z roboty.
Chwila, bo nadgodziny robimy. Ty, ani ja nie trafiłem na tego drugiego bossa, grają pocha tego. Pocha Big Runem.
No ja też. Ja też.
Nigdy. O, nowa, na pewno się przyda.
Ale ja mam Explorer, to ja mogę ubić tego, gusaczaki.
Fajnie. O, Big pobite. Pięknie.
No, dobiłam go.
Ja mu chciałem strzelić w tego, a jak poleciał na środek mapy.
Nie wiem. Dobra.
Moje wyrzutni się coś podobało innego niż chciałem.
Zostaw
I ktoś już nie żyje.
To nie ja.
A, kogo chyba go wysiaduje.
O. Gruby. Nie wiedziałam, że gruby jest taki troskliwy.
<laughs> A, tego po prostu źle ocenialiśmy.
Mam problemy techniczne.
Jakie?
Farby brak. Tusz się skończył. Nie mogę wydrukować.
Wiesz, tu jest drogi akurat.
Wiem.
Ja potrafię tak w sklepie na ceny farb, to pomyślisz, że w Splatoonie oni są tak bogaci, że to gadać.
Ja musiałam ratować sytuację. A nic z tego nie wyjdzie.
Coś tam wyjdzie, zawsze wyjdzie.
Wysiedział nas.
Wysiedział, no. <laughs> Da się.
Człowiek miotać brzuchem.
Da się. Dobra, idziemy odebrać te nowe trapki.
Papcie, papcie, papcie.
Dobra. Chyba trochę tu dostaliśmy. O, mamy nowe trapetki. Trochę do niczego do abilitki. Idę to przemierzyć. Jezus Maria.
O Boże! To jest straszne.
Only hero in the world that I see. You are just the right one for me. And I remember how it felt the first time we met. You were shy, but I knew suddenly.